Mafia, wideorecenzja. Na początku powiem, o co chodzi w tej grze. Jest to gra taka dziejąca się w starodawnych czasach. I z tego, co słyszałem, jest to gra, która konkuruje z całą serią San Andreas. I też taki jest duży świat, tak można wszędzie jeździć różnymi samochodami, kraść samochody, strzelać. I to tyle. Ja tu akurat gram w demo i jak widzicie, pierwszy minus to jest, że nie jest gra po polsku. Szkoda. Ale ja już tu grałem i tutaj spróbowałem i to tak. Tutaj mamy... Tu jest nowa gra. Tutaj mamy opcję i tu mamy wyjście. I weźmy nową grę.
Gute Arbeit, Jungs.
To jest taki filmik, jak ta mafia tutaj siedzi i oni się tak naradzają na misję.
Der letzte Job lief gut. Es gibt keine Beweise oder Zeugen gegen uns.
I zaraz będziemy mieli misję.
Dank eurer Überzeugungsarbeit.
No, tutaj mamy taki samochód i musimy dojechać gdzieś. Tu na górze widzimy, mamy jakiś czas, to jest na czas. Fajna grafika. Grafika mi się bardzo podoba. Bardzo może konkurować z GTA. I bardzo fajnie wyglądają mordy postaci. Jak widzieliśmy na tym filmiku, jak ze zdjęcia. Bardzo fajnie. I fajna muzyczka jest. Taka starodawna. Co tu? Prawdziwie się jeździ samochodami. Można wszystkie samochody brać. To wiadomo, jak tak trochę jest jak GTA. Nie wiem, gdzie jechać. O, policja mnie goni! Policja też goni. I to jest właśnie fajne, można uciekać. Chciałem tutaj skrócić. Nie wiem, czym tu jest mapa. M? Nie.
Nie. O! Tabem! Tabem jest mapa. I co? I gdzie tu mam jechać? Aha, i tam z boku jest taki punkt i tam niebieski. I tam mam pojechać. Aj, to źle tak widać z tą mapą. Co? Nie mogę wyjechać. Zaklinowałem się. Jak wyjść z auta? Prawym przyciskiem myszy. To jest tak trudno się skapnąć, że prawym przyciskiem myszy. O, mam broń. Karabin. Czemu on żyje? Przecież nie da się go zabić. Czemu go się nie da zabić? Szkoda. Dobra, weźmiemy ten samochód. Aha. Policja! Aj. Aha, bo to się tak otwiera. Bo to jest zamknięte. A i jedziemy. Teraz jedziemy tam na misję. Tylko żeby mi się czas nie skończył. Bo już widzę, że mało czasu. O, stacja paliwowa! Ciekawe, czy da się tankować. Aj! Policja! Muszę uciekać. Auto mi wybuchło. Ten policjant nic nie robi. Czemu? Co jest?
Waffe fallen lassen und Hände hoch.
Nie! Aresztował mnie. Nie mogę uciec jakoś. Nie. To jeszcze raz włączę. To ja już jestem trochę dalej. Jestem na takim moście. To już blisko. A, nie, nie. Za szybko jechałem. Dobra, jedziemy dalej.
Fajna ta muzyczka, podoba mi się taka starodawna. No, to już zaraz będziemy na miejscu. A źle pojechałem. Aj, bo to mapa mi tak zasłania i źle się jeździ wtedy. No jeszcze tylko tam skręcamy i już będziemy. A pojadę skrótami. O, gościa przejechałem. No i już prawie jesteśmy. Jakiś parking. O, jakiś samochód. Co teraz mamy iść? O, jakiś gościu! On ma strzelbę! Chciał mnie zabić. Chcę tą strzelbę teraz zebrać. Jak tu wejść? Nie da się. To wjedźmy tam do środka. To jest taki fajny parking duży. Dużo samochodów. Wjedźmy na samą górę. Zobaczymy, co będzie. O, jakiś... Mafia jakaś. Strzelają. Szybko.
A... Od nowa? No nie. Znowu ten gościu.
Sie werden bereits erwartet, Mister.
Schody! To ja tam jechałem, a tu można schodami. Oj, są ci ludzie. O, filmik.
Hallo Bill.
Ma być jakaś strzelanina?
Schön, dich wiederzusehen.
Hi, Pauli.
Das hier sind meine Partner und gute Kumpels. Haben auch eine Schwäche für guten Whisky. Und eure ist gut.
Das stimmt, er ist gut.
Die Hauptsache ist, dass Don Salieri ihn auch mag.
Strzelanina!
Was zum Teufel? Alarm!
Dziwnie tu się strzela, że tak się podnosi do góry myszka. To chyba trzeba tak... A. Oj. Bo mnie zabiją. Bo tu chyba trzeba tak po trochu strzelać. Tak klikamy raz i puszczamy. Żeby tak się nie podnosiło za bardzo. Bo to jest bardziej takie prawdziwe. Aj. Jeszcze raz spróbuję. Dobra. Teraz muszę jeszcze sobie poćwiczyć to strzelanie. Tak jest źle. Spróbuję tak o. Po trochu. Zaraz mnie zabiją. O! Tak powinno się strzelać. Tak łatwiej jest o wiele. Dobry sposób. To pamiętajcie, jakbyście mieli problemy ze strzelaniem, to tak po troszku. A i przyjechało ich więcej. Muszę się schować. Schowaj się tu za beczkami. A! Ktoś tu strzela. Tam na dole jest. No.
Kto to? Tutaj jest. Strzelbę ma! O, wezmę jego strzelbę. Czym to? O, mam! Co tu jest? Granaty ma! Jak tu wziąć granaty? O, mam granaty. Dobra, teraz spróbujemy rzucać granatami. Jest gościu. Coś nie rzucił. Kliknę. Nie. Oj. No to już jestem tutaj znowu. Spróbujemy teraz tam autem ich przejadę może. No, jedźmy. Nie! No i to tyle chyba. To jest Mafia, bardzo fajna strzelanka, podobna do GTA. Polecam wam, bo jest fajna grafika. No. I to koniec filmu. Albo spróbuję jeszcze raz. Ostatni raz. A!